Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Witam Was w kolejnym Cry of Fear. Cry of Fear to jest dual wielding z bani, czy jakiś boss nam się tutaj zaraz przytarabani. Tutaj oczywiście jest wejście do... Tylko się nie zawieś. Tutaj jest to wyjście wspaniałe i właśnie tutaj się zawiesiło ostatnim razem. Musiałem potem przechodzić dwa razy. I jak zwykle... O kurde. Pół godziny. What the... I traf...
Hey, what the fuck are you doing?
A.
Not you again.
Wait!
No! <laughs> Ale wykrakałem!
Oh shit!
Ale wykraka! Ja nie wiem... Mace window, Mace window. Mace window. Możesz się Oj, nie mam... Nie mam... Pompka. Czy on ma jakiś słaby punkt? Mace window, Mace window. Mace window, Mace window. Oj, Mace window. Główka może. Mace się zawiesił. Języczek. Mace. Mace. Mace window. Dobra, jak on się zawiesił. Mace, Mace, Mace. Mace mi się zawiesił. No to jest plus 10 dla mnie. Jak się Mace zawiesił...
Nie dosięgnę Mace'a. Ale Mace mnie tak. Mace? Mace? <laughs> Dobra, to ja tam nie wchodzę teraz, nie? Ja nie wchodzę do tego bossa, nie? Bo... Ej, to jest zły ten load. Zły load. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Ej, ej, nie zwierz. No nie zwierzaj mi się, no. Przy takich łatwych rzeczach jak ładowanie gry nie powinno się gra zwieszać. Witam was po raz kolejny. Powiem wam tylko tyle, że naszego wspaniałego Mace'a tutaj, którego tutaj widzicie, przechodzę już chyba z 10. raz. Mace jest strasznie upierdliwy. I to strasznie. Mace jest strasznie upierdliwy. Strasznie upierdliwy. Szczególnie, że zauważyłem, że inni youtuberzy podczas przechodzenia mają minimalnie łatwiej. Dlaczego wam powiem dlaczego? Dlaczego ja się gubię tutaj? Zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę na przykładzie Mace'a. Chodź, Mace. Pokażemy wszystkim. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tak, 10. U innych youtuberów jest, uwaga, 7. 7 sekund. Wyliczałem to kilkakrotnie, więc próbujemy Mace'a po raz 33. Mace teraz sprawdza, czy jest mądry. Ach, jest mądry. No Mace jest mądry. O, tu trzeba przyznać, że Mace jest mądry. Mace Windu, tak, nazwałem go tak na cześć i chwałę. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, dobra, Mace Windu. Dobra, Mace Windu poszedł po raz pierwszy. Dobra, Mace. Mace się zastanawia teraz, nie? Teraz Mace się zastanawia.
Mace? Nie. Kurde, Mace! Byłem... No, nie byłem, dobra. 10 sekund. To tak, jest 10 sekund i będzie jeszcze drugi zaskoczenie drugie, które nie było. Dobra. Mace, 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 Mace. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, lecę, lecę. Dobra, Mace. Jak się bawimy? Mace. Dobra, dobra, Mace, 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 Mace. Tak. Za daleko. No Mace? No, tylko muszę go zgliczować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Nie, Mace! Mace. Window. Zabiję. Muszę to zrobić jakoś z pomysłem, bo Mace jest naprawdę upierdliwym przeciwnikiem. I to naprawdę takim upierdliwym, upierdliwym. Chodźmy. Dobra, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra. Kurde, Mace! Nie zdążyłem ładnie. Trzeba jeszcze bardziej. No niech mnie. Dobra, uznajmy tak. Jeżeli ja będę to próbował. Tutaj Mace się glitchuje na szczęście. Dobra, Mace, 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 Mace. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10. Dobra. No I mnie poraziło jeszcze. No kurwa mać. Jak ja nienawidzę tego. Nie. No kurde, jeszcze... Load. Jeszcze się zgliczowałem. To jest właśnie Cry of Fear. Nie płaczę z powodu strachu, tylko z powodu głupiej mechaniki, której... Mace, Mace. Mace, Mace.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. O, on się zastanawia. Mace, Mace. Ile my się znamy? My się bardzo długo już znamy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. Uda się! Tak! Jak to nie? Mace! Oszukisto! Mace! No nie Mace! Mace, oszukisto! Mace, oszukisto! Tak! Tak! <laughs> Kurwa pierdolona! Dobrze, że nie ma rodziców w domu, nie? O ja pierdzielę. Ech. O matko. O matko. O matko. Oh my god. Zapiszę aż, nie? Aż zapiszę, nie? Wygrałem z Mace'em Windu. O matko. O, wszystko otwarte. Mam pompkę, nie? Gramy jeszcze Something to Cut.
Wszystko zwalone. O, coś mi się zdaje, że trzeba dual wielding. Szprycuszka, no dobrze. Tutaj jest jaśniej. Póki co mi jest niepotrzebny. Ale muszę jeszcze zawrócić, nie? Jo! Jeden shot! Jeden shot. Wow! Lubię tę broń. A najważniejsze, że przeżyłem. Ja nie mogę. Już. O matko. O matko. Rusty Key. Rusty Key. Jak nie? No, lock the door, okej, ale... Tutaj byliśmy, nie? Ale po co nam... Aha, może tam. Ty, możliw tam. Już jest 11. Dobra, 11. Więc jeżeli jest 11...
Dajcie mi na chwilę sekundkę przerwy. Cześć, po przerwie, bardzo krótkiej, więc tutaj prawdopodobnie będziemy używać tego klucza. I trafiłem, ale że użyliśmy tego klucza, to już go nie mamy, więc możemy sobie wrócić spokojnie po nóż. Bo na 1000% tutaj już nikogo nie będzie. Widzicie, ja bym mógł obstawiać w totka, nie? Więc wyliczyłem jeszcze, że musimy... Dobra, wszystko jest, wszystko jest. Jeszcze około 12-13 minut jeszcze spędzę z wami. Więc się cieszcie. Bo ta gra w ogóle mnie nie cieszy, nie? Plus jest taki, że zwyciężyliśmy z naszym oprawcą. Było trudno, powiem szczerze. To była chyba jedna z trudniejszych postaci. Nawet nie wiedziałem na początku. Przeszli... What? Dobra, to tutaj zapiszę. Tak robię to w nocy, żebyście wiedzieli. 13 minut dopiero... What the fuck? Ja myślałem, co? Co? Okej. Slendy? This not your game. Slendy. What? What the fuck? Mam strzelbę. Where are you? I don't scare you. A tu to jakiś... What do you think? Co ja myślę? Że ma ta gra gównianą mechanikę. Do you like this? No.
Do you don't know anything? Yes, of course. No chodź, no chodź. If you just could understand. Czy spróbujesz zrozumieć? I never wanted this. Czyli nigdy tego nie chciałem. Okej. Zaczyna się chory shit. Dobra. Cały czas mam pompkę. Się czuję troszkę lepiej. I just want you to die. Just die. Ja chcę, żebyś po prostu umarł. Żebyś ty umarł. Po prostu umarł. Dobrze. Yeah. Co? Run, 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 run. Co jest? Co jest? Dlaczego to jest moje chore? Czyli noże trzeba użyć. No tak, i po to jest serwer. You will die. Dziękuję. Czyli trzeba użyć nie tego noża na jedynkę. O dobra. Jedynka. Zmień. No. Kurde. Dobra, nie boję się was, slendery. Kuźwa, robimy to. No, już? Ej. No, ej, co ja zwaliłem? No dobrze, no. Jest. Leci. On umie biegać? Dobra, leci. Troszeczkę szybciej się porusza, ale nie wiem, czy dużo szybciej. No, no dość specyficzny. 6 minut, tak?
Kurwa. Serio? A, fuck. Trzeba jeszcze raz. You will die. Serio, nazywa się to You Will Die. A, Matka Boska Częstochowska. Dobra, lecimy. Dupa mnie to obchodzi. Dajecie, no. Po prostu dajecie, no. Mi na twarz wszystko. Nie da się biegać, no dajesz, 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 dajesz. No dajesz! Ja się wkurzam, ja wiem o tym. Ja się na tą grę po prostu wkurzam. Dobra. Reci. Ale blisko, ale blisko, ale blisko. Jest! Filmik. Błagam, koniec gry. Błagam, koniec gry, naprawdę, nie wytrzymam. Błagam.
Damn it. What was that? Hallucinations?
Uff, oglądamy.
Am I going insane?
Ta.
Shit.
13 minut, ani minuty dłużej. I tak już przedłużyłem. O. No. Ale fuks. O, prawie umarliśmy, nie? Dobra. Troszeczkę poszukuję jakichś skarbów, nie? Się nie zawieź, błagam. Nie zawieź się. Błagam. Nie chcę. Nie chcę.
Serio zwiesiło się. I dlatego nie lubię tej gry. Zostało dosłownie 3 minuty. Więc takim suspensem zrobię podsumowanie tego odcinka. Naprawdę dobry odcinek. Pokonaliśmy dość silnego bossa. Zwiesiła nam się gra. Nawet chyba kilkakrotnie nam się zwiesiła gra. Mnóstwo bugów. Naprawdę mnóstwo bugów. I mój przeciwnik był troszkę trudniejszy niż w innych let's playerach, więc uszanujcie to. Dzisiejszy odcinek uważam za skończony. Na dziś to tyle. I mam nadzieję, że póki co dacie jakiś wyraz po prostu solidarności, nie wiem, cokolwiek. Bo naprawdę gra jest, gdyby nie te błędy, które są w tej grze, byłaby w topce najlepszych gier, w jakiej grałem. Ale przez te wszystkie błędy, które napotkałem w tej grze, przez takie głupie crashe, no to jedyne, co mogę powiedzieć, naprawdę będę się cieszył, jak skończymy tą grę. Klimat jest, design przeciwników jest niesamowity. Bossowie są super. Jak ich pokonać, też są różne możliwości, jak ich pokonać. Ale wszystko leży i kwiczy przez mechanikę. Wszystko. Rozumiem, gra z 2010 roku. Okej, dobra. Ale mechanika leży, kwiczy, a nagrywanie jest totalnym koszmarem. Nagrywanie, nie granie, tylko nagrywanie. Bo granie to jest easy. Dobra. To na tyle, ja muszę wstać jutro rano. Więc nie bądź jak kwajka, zostaw pod filmem lajka. Nie bądź jak Huba, nie masz suba, daj suba. Więc like, subscribe and see ya next time.